Dzisiaj krótki film na niedzielę, po prostu moje założenia, moje porady dotyczące zbliżającego się poniedziałkowego turnieju. Krwawa jatka, czyli uzdrawianie i wskrzeszenie nie działają. Są, jest to turniej czterogwiazdkowy, gdzie wykluczone zostały postacie koloru fioletowego. Więc skoro się nie leczymy, nie uzdrawiamy, nie ma fioletowego koloru, moim głównym typem na tanka będzie żółty kolor, mgła. Ta pani będzie rozpierdalać wszystko. Po pierwsze, manę ma szybką, czyli w turnieju nie mamy żadnych modyfikatorów do umiejętności specjalnych, więc ona i tak szybko będzie się ładować. I teraz tak, wali. Po pierwsze, celi pobliscy wrogowie są odporni na nowe bufy przez trzy tury, czyli wszystko, co tam dookoła stoi naszego przeciwnika, nie będzie mogło ani wzmocnić sobie ataku, ani wzmocnić sobie obrony, ani no nic nie będzie mogło robić sobie. Wyłączamy całkowicie. Do tego otrzymują od nas, dostają debuffa od naszej postaci, trzydzieści cztery procent obrony minus do obrony przeciwko specjalnym umiejętnościom, czyli jeśli będziemy mieli teraz e, jakąś postać, która wali obszarowo na specu, czyli Kolen, Kolena na pewno wrzucę do obrony, do niego zaraz dojdę. Mm, zaraz Wam powiem jeszcze w postaciach innych, ale ogólnie tu chodzi o to, że dajemy to i pobliskie postacie będą bardziej podatne na nasze spece. Następnie to, co boli wszystkich napastników, sześćdziesiąt cztery procent minus do regeneracji many. Czyli możesz sobie napierdalać tymi klockami do bólu i tak nic nie zrobisz. I teraz patrzcie, co ja robię. Ze względu na ten turniej klikam ulepsz i ta pani dzisiaj będzie przynajmniej na czterdziestym poziomie. Mamy niedzielę. Do poniedziałku, no czterdziesty, pięćdziesiąty poziom musi mieć minimum. Wzmocniłem ją, bo ona będzie po prostu wymiatać. Teraz potrzebujemy oddział, który ma największą obronę. Niestety ja, przepraszam, nie jestem przygotowany na żółtego tanka i oddziały mam same, samych napastników, ale dobra.
Damy tutaj wymień, napastnik. Dziękuję. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Nie mamy leczenia i tym podobnych. Potrzebujemy teraz coś mocnego z czwórek innego koloru, bo ja uważam, że postawię tęczę na obronę i na pewno z tej strony dam Borila, który ma siedemset dziewięćdziesiąt dwa obrony i tysiąc sto piętnaście życia. On ogólnie mógłby być na samym środku i dzięki temu, że odpali swoją umiejętność riposty, nasze kontrataku, łapałby w tym momencie trzy kluczowe postacie. Ale z racji tego, że nie ma fioletowych napastników, stawiam mgłę na środek. Ona jeszcze nie jest wymaksowana. Mam nadzieję, że do wtorku. W poniedziałek jeszcze skończyła mi się karta pamięci, wywaliło mi wątek, wywaliło mi nagrywanie filmu, więc ostatnie zdanie muszę powtórzyć. Jeszcze raz, słuchajcie. W poniedziałek mgła jeszcze nie będzie wymaksowana, tak mi się wydaje, ale już od wtorku będzie musiała chodzić na maksa i pewno jeszcze jakieś talenty dam. Teraz wróćmy do Borila. Boril musi dostać, z racji tego, że to jest tank, nie napadzior i on ma jak najdłużej przetrwać, musi dostać oddział, który będzie wzmacniał maksymalnie jego obronę. W tym momencie mam oddział na trzecim poziomie rycerzy Imperium, którzy mają jedenaście procent obrony, jedenaście procent do ataku, osiem procent zwiększenia życia i pięć procent na szansy na krytyczny atak. Myślę, że to jest w zupełności, że w zupełności to wystarczy. Teraz stawiając za Borilem następną postać, zastanawiam się, czy postawić Scarlett, czy postawić Kolena. Na pewno zależy mi na postaci, która będzie... Hmm. Słuchajcie, no jak postawię Kolena na maksa z prawej, to go można klockami ściągnąć z prawej strony, nie ruszając Borila i nie ruszając mgły. Jeśli postawię Kolena po lewej stronie od mgły, tak jak Borila, inaczej, jeśli postawię Kolena w miejscu Borila, ale po drugiej stronie lustrzane odbicie, to myślę, że on będzie dłużej się utrzymywał, bo on będzie nieruszony przez inne klocki. Czyli najpierw, żeby go ruszyć, to będzie trzeba tak naprawdę mgłę dupnąć. I dzięki temu on tam będzie miał szansę na naładowanie swojej powolnej many, żeby przypierdolić wszystkim. Dosyć konkretnie. I patrzeć, jak się smażą. Więc damy kolena tam. A na skrzydło myślę, że dam z szybko ładującą się maną Lao Che, który również będzie obniżał manę innym, ale tylko jednej postaci i będzie, będzie troszeczkę robił stresu. Myślę, że to jest dosyć interesujące połączenie. Mgła, Boril, Chao z prawej strony, a na lewą stronę no myślę, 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 czy tak zostawić, czy nie, no. Hmm. Scarlett będzie miała pierdolnięcie, bo ona, ona dzięki swoim talentom i dobremu oddziałowi na czwartym, ona jest czwartopoziomową postacią, na czwartym szwadronie wymaksowana z talentami i z postacią, e, przepraszam, z oddziałami, ma ponad tysiąc ataku. I to ten zwykły, najzwyklejszy atak robi taką robotę, że to będzie boleć. Ale tutaj mam dylemat, czy zamiast Scarlett nie postawić Szakala. Szakal ładuje bardzo szybko, czyli praktycznie co trzeci atak przeciwnika będzie odpalał speca. Nie chodzi o to, że zadaje dwieście siedemdziesiąt procent obrażeń ten spec, tylko o to, że zmniejsza obronę przeciwko światłości na cztery tury. Czyli co trzecią turę odpala speca i w ciągu, jakby to powiedzieć, przy czwartej turze ma dwóch, ma dwóch przeciwników, którzy są osłabieni. I jeśli przeciwnikowi idzie źle i mgła odpali swoją umiejętność ataku, sto siedemdziesiąt pięć procent celowi i pobliskim i trafi na tego, który jest z obniżoną obroną przeciwko światłości, to go będzie kuresko boleć. Również mógłbym postawić Sonię, aby likwidować bufy, bufy rzucone przez przeciwnika na siebie, ale od tego jest mgła. Mgła, która będzie po prostu zakazywać. Mówi, mówi, ty kolego, nie wzmocnisz się, ty nic nie zrobisz. Więc Soni rezygnuje. Obniżanie obrony przez Ponuraka. Słaby pomysł, bo to jest drużyna broniąca się. I oni mają długo stać.
Hm, właśnie, nie mamy lekarza. I mają długo stać. Więc pytanie. Ponurak, Scarlett czy Strażnik Szakal? Powiem Wam tak, stawiam na żółtą drużynę. Nie mamy fioletów, więc stawiamy tutaj w to miejsce. Pomimo iż ma mniej punktów, bo Szakal ma sześćset czterdzieści pięć, a Scarlett ma siedemset trzydzieści. Dam na końcowe skrzydło Szakala, który mam nadzieję będzie współgrał z tym składem. No jeszcze jest teraz pytanie, czy lepiej kolena ściągnąć i dać Scarlett. Scarlett wali szybko, a Kolen zanim się odpali, to ja pierdolę. Z drugiej strony Kolen jak się odpali, to rani wszystkich, atakuje wszystkich. Do tego nieraz miałem takie wojny, takie pojedynki najazdowe, czy takie turnieje, że Kolen, czy Poseidon, czy inny wojownik potrafił się odrodzić trzy razy pod rząd z tym jednym punktem życia. Nawet nie chodzi o to, że ja go nie mogłem zaatakować, tylko ja się kurwa na przykład spaliłem przez jego speca, którego rzucił trzy tury wcześniej i mi po prostu co chwilę zabierało te kilka życia. No dobra, zostawimy kolena. Teraz pytanie, czy mogę na strażniku odpalić talenta? Niestety nie. Mamy brak talentów. Ok, zostawiamy taki skład. O wynikach dowiecie się później. Co i jak. A właśnie. Kolena teraz jeszcze. No oczywiście, że musimy dać mu najmocniejszy oddział. Tak zostawiamy. O wynikach turnieju dowiecie się we wtorek. Najszybciej. A więc dzięki, do zobaczenia. Zostawiajcie subskrypcję, czekajcie na jutrzejszy materiał z weekendowej wojny, bo było naprawdę fajnie i grubo. Już Wam lekko zaspoileruję. sześć ataków, pięćset dziewięćdziesiąt siedem punktów. Dzięki, do usłyszenia, do jutra.